Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Jest to druga część filmiku o przędzeniu włóczki typu Art Yarn. Ja już sobie uprzędłam nitkę pojedynczą, czyli tak zwany singiel i tak on właśnie wygląda. I za chwilkę zajmiemy się dwojeniem włóczki. Tutaj dwoić będziemy nietypowo, gdyż drugą nitką będzie taka zwykła nić szwalnicza, którą, którą właśnie Wam pokazuję w kolorze granatowym, gdyż przewaga jest tutaj niebieskiego, fioletowego w tym zestawieniu kolorystycznym, więc będzie nam doskonale pasować. Aby zacząć pracę, zbieramy dwie nitki razem i koniec przywiązujemy do pętelki. I tutaj już na początku pracy następuje pewna różnica. Nie wiem, czy zauważyliście, gdy kręciłam nitkę pojedynczą, kręciłam kołem w lewo, a gdy nitkę dwoimy, taką kręconą wcześniej w lewo, musimy kręcić kołem w prawo. Wtedy nitka się rozkręca i skręca w drugą stronę. I właśnie taki efekt daje nam skręcanie, skręcanie grubej nitki z cienką nicią szwalniczą. Teraz jak to robimy? Pilnujemy, żeby przede wszystkim cienka nić była naciągnięta, ale obie, obie powinny być w miarę równo naciągnięte, jednak ta cienka no, no szybciej nam się skręci i wtedy, i wtedy tworzą się te fale. Także tutaj naprawdę nie ma żadnej filozofii, po prostu przytrzymujemy, czekamy na oczekiwany efekt i puszczamy dalej. Znowu przytrzymujemy i znowu puszczamy. Jeżeli zdarzy się tak, że w pewnym miejscu, co za chwilę będzie pokazane, jest, jest tych zgrubień, yy, tych, tych pofalowanych takich miejsc za mało, o, to będzie za chwilę właśnie tutaj chyba, tak. I można sobie niteczkę odwinąć i zawinąć na nowo. To tak naprawdę się dzieje automatycznie, jeżeli się tą grubą nitkę przytrzyma.
I można sobie w ten sposób też regulować, regulować to właśnie falowanie na nitce. Jeżeli nam się zrobi za gęsto, można to zrobić jeszcze raz. Także tutaj naprawdę mamy szerokie pole do popisu, eksperymenty wskazane jak najbardziej. Co, co jest w tej włóczce też ciekawe, że teraz, gdy, gdy ona nam się rozkręca, to tak naprawdę też, y, też się zmienia w porównaniu do tego, jak wyglądała y, pojedyncza nitka. Także y, pewne kolory, które nam się wcześniej schowały, teraz mogą się pojawiać albo na odwrót. Także na pewno, na pewno jest to, jest to praca pełna niespodzianek. W pewnym stopniu możemy nad tym zapanować, ale jednak nie w stu procentach. No i też poniekąd z tego powodu są to włóczki, włóczki artystyczne i takie nieprzewidywalne, przez co też fajne. <laughs> Co jeszcze tutaj chciałabym Wam powiedzieć na, na temat tej włóczki? Ja zamierzam, zamierzam tę włóczkę przeznaczyć na czapkę. Czapka będzie, będzie wykonana jerseyem, bo chciałabym Wam pokazać na takim prostym ściegu, jak będzie wyglądała, jak będzie wyglądała faktura. Także tutaj nie chciałabym zakłócać, zakłócać tego żadnym wzorem. O, tutaj właśnie widać ten błąd nawinięcia, który można sobie szybko, szybko poprawić. Ale wracając do czapki. E, także będę wykonywała tą czapkę też z Wami e, i zobaczycie sobie, jak, jak wygląda praca z tą włóczką, e, jaką, jakie daje efekty i sami sobie ocenicie, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. Mi się podoba. Zrobiłam już dużo czapek z, właśnie z tego typu włóczki i zarówno ja, jak i osoby noszące czapki były zadowolone, bo czapki są ciepłe, miłe w dotyku, no i przede wszystkim ładne. <laughs> Co tutaj jeszcze bym mogła Wam powiedzieć? Po tym, jak, jak włóczka zostanie zdwojona, pokażę Wam, jak, jak wygląda tuż po zdjęciu z kołowrotka, tuż po przewinięciu i następnie zmoczę ją w celu, w celu ustabilizowania skrętu I po wyschnięciu podzielę się z Wami tym, jak, jak włóczka prezentuje się właśnie po takiej, po takiej stabilizacji. Myślę, że myślę, że tutaj nie będzie jakiejś wielkiej niespodzianki, bo już, już widzimy tak naprawdę, jak ona wygląda, ale, ale myślę, że tutaj pełna informacja przyda się szczególnie, szczególnie osobom początkującym. Także, także tym się z Wami podzielę. No i to by było, to by było chyba na tyle. Więcej, więcej informacji na temat samego przędzenia będzie w kolejnych filmikach. Jednak to dopiero za jakiś czas. Planuję jeszcze małą, małą niespodziankę po filmiku, po filmiku z czapką w roli głównej. Ale o tym się przekonacie za jakiś czas. Myślę, że za kilka dni. A teraz, a teraz yy, będę chciała Wam pokazać, jak, jak włóczka wygląda po zdjęciu z kołowrotka. Także dokręcę, wrócę do Was i pokażę, jak się prezentuje. I tak właśnie <clears throat> wygląda gotowa włóczka po zdjęciu z kołowrotka. Jak widać, jest puszysta, jest bardzo delikatna w dotyku. Zaraz Wam ją rozwinę i zobaczycie, zobaczycie jak, jak się prezentuje. Jest pięknie pofalowana. Jedno, co można o niej powiedzieć, to to, że na pewno jeszcze jest nie do końca stabilna, bo tak naprawdę to ta nitka nam się rozwinęła i w tej chwili to jest taka właściwie lekko skręcona czesanka owinięta nicią. I właśnie ta nić, ta nić szwalnicza, z którą ją dwoiliśmy, jest, trzyma, trzyma tą włóczkę I, i dzięki temu po stabilizacji, po stabilizacji ona będzie, będzie nam się trzymała w całości i nie będzie, nie będzie się rozwalała po prostu. Yy, także kolory, kolory może nie są takie widoczne, ale, ale niestety takie miałam światło podczas nagrywania. Myślę, że dokładniej, dokładniej zobaczycie, zobaczycie kolorystykę, gdy będziemy już robić czapkę. Wtedy postaram się ustawić światło odpowiednio. Co jeszcze, co jeszcze Wam mogę powiedzieć? No, pokażę Wam po prostu włóczkę już po, po stabilizacji. Tak ona wygląda po zamoczeniu i, i wysuszeniu. Widać różnicę na pierwszy rzut oka. W dotyku również ona jest wyczuwalna. Te włókienka nam się do siebie zbliżyły. Może to jest efekt takiego lekkiego podfilcowania, chociaż tutaj tylko była moczona i odciśnięta w ręczniku. Jednak, jednak na pewno, na pewno jest stabilna. Na pewno, na pewno już nam się nie będzie, nie będzie rozwalać podczas pracy. Nie straci, nie straciła na, na swojej puszystości, nadal jest miła w dotyku. I pozostaje nam tylko, pozostaje nam tylko wykorzystać ją w pracy. I zobaczymy, co, co nam wyjdzie. Mam nadzieję, że, że efekt Wam się spodoba. Także zapraszam Was serdecznie do, do obejrzenia kolejnego filmu, gdzie podzielę się z Wami właśnie tym, jak robię czapkę z tej włóczki, jak ją przerabiam. I sami się przekonacie, czy chcecie robić właśnie takie nitki i czy sprawi Wam to przyjemność. A mam nadzieję, że tak. Także do zobaczenia już niebawem. Zabieram się do pracy. Jeszcze tylko chciałam wspomnieć na koniec, że włóczki wyszło około dziewięćdziesiąt pięć metrów.